I zanim zacznę dzisiejszy odcinek, muszę ogłosić jedno ogłoszenie. Chyba tak się nie mówi, ale co to? Więc mam dwie subskrypcje. <laughs> Dziękuję wam wszystkich. Dziękuję bardzo za to wszystko. Um, Okej, tak. Co? A, um. <clears throat> Więc okazało się, że jedna z moich subskrypcji to moje stare konto. O, ale drugie jest y, prawdziwe, tak? Y, Pewnie to jakiś stary dziadek coś się zgubił w internecie. Okej, ale teraz do tematu. Autobusy. Jakby ktoś nie wiedział, żyję w Pastalandzie. <clears throat> Lepiej znane jak Włochy. Więc tutaj w Pastalandii nie mamy rozwoju autobusów. I wiem, co teraz myślisz. O, jak to możliwe? Żartujesz, tak? Nope. Jest pokazany tylko numer linii i przystanki, do których ta linia jeździ. W Polsce masz mniej więcej napisane, o której, o której tutaj ta linia przyjedzie i mniej więcej odjedzie, nie? A tutaj nie. Well, technicznie naprawdę, jeśli chcesz naprawdę bardzo wiedzieć godzinę przyjazdu, to musisz ściągnąć aplikację na telefon lub tablet. Oh god. No tak, ale co jest w tym złego? Więc jedyny problem z tym jest, że musisz być podłączony cały czas do internetu. No może nie cały czas, ale... Więc jeśli jesteś biedny, tak jak ja, będziesz długo y, siedział na przystanku i dużo czekał. <laughs> No fuck. Długo czekał na przystanku, nie wiedząc jak coś, kiedy coś przyjedzie.
W Polsce.
O, okej, mój autobus przyjedzie za pięć minut, więc dobra, mogę sobie poczekać.
We Włoszech.
In Italia.
Hmm, zobaczymy, o której przyje... Um, dobra, więc... Hmm. Dobra, więc sobie, no, poczekam, może, może przyjedzie za pięć minut, zobaczymy. Hmm. O Jezu, czekam już ponad godzina, autobus cały czas nie przyjechał. Głodna jestem. Albo czasami w ogóle nie przyjedzie. I musisz, i musisz iść na piechotę. W deszczu czasami. Tak, tutaj też pada. Albo czasami po prostu biorę drugą linię i wtedy muszę przejść tylko pół trasy. Czemu wam to powiedziałam? Eee, Albo przyjedzie pięć minut wcześniej. O je, dwie kolejne godziny czekania. Albo może tak się stać. <clears throat> Dla tych, co nie wiedzą, deposito to znaczy zepsu- zepsuty czy nieczynny, czy coś takiego. Hmm, czekam już tutaj prawie godzinę. Trudno, wezmę linię dwa i pójdę na piechotę. A, w takiej sytuacji wezmę linię trzy i nie będę już musiała iść. C- co? Albo niespodzianka! Strajk! Co? Tak, strajk! Czyli kiedy po prostu pracownik... Pracownik... Czyli kiedy po prostu pracownikom nie chce się pracować. No, to jest strasznie cholernie trudne do powiedzenia. Czyli kiedy taki Paweł... No, poczekaj, jesteśmy w Italii. Mhm. <clears throat> Więc e, kiedy taki Marko obudzi się rano, popatrzy się na zegarek i powie do siebie: eee, dzisiaj mi się nie chce pracować. Potem pewnie zadzwoni do, y, do swojego szefa i innych współpracowników, czy tam co tam. I bum, masz strajk. Bo prawda jest taka, że Włosi są leniwi.
O, Olek, nie przesadzaj.
Nie, to jest prawda. Może kiedyś o tym zrobię wideo. Well, jeśli ci się podobało, to zostaw lajka lub zasub. Ach, po, po co w ogóle ja się męczę? Pewnie mnie zignorujesz i skomentujesz coś rakowego jak
Pierwszy.
lub
Kto ogląda w tysiąc sześćset dwudziestym roku? <laughs>
A jeśli ci się nie spodobało, to pójdź oglądać kogoś innego. Pewnie teraz Rezi zabija Easy w G T A siedem albo PewDiePie gra w FIFA trzysta czy coś takiego. Ciao!